Gość dnia.
Agnieszka Milewska, dzień dobry. Witamy w programie Gość Dnia. Jak Państwo siedzą przed komputerami i sobie Państwo wpiszą w Google takie hasło samochód kropelka i wejdą Państwo w grafikę, to zobaczą Państwo taki całkiem kosmiczny pojazd. No i kropelka, proszę Państwa, to jest coś, czym interesują się teraz wszystkie media, my także. Okazuje się, że jedna z osób, która maczała palce przy jej konstrukcji, mieszka w Ciechanowie, a to jest pan Kuba Sawulski. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Ale w dowodzie osobistym, jak mówi, ma Jakub wpisane. <laughs> Będziemy mówić Kuba, dobrze?
Tak jest.
Może tak być?
Zdecydowanie.
Studentem jest pan trzeciego roku na Politechnice Warszawskiej.
Tak jest. Wydział Mechaniczny Energetyki Lotnictwa na automatyce i robotyce.
Brzmi poważnie. A dlaczego taki kierunek akurat?
Dlaczego taki kierunek? No ciężko powiedzieć. Ja jakby od dłuższego czasu już wiedziałem, że raczej na uniwersytet to się nie nadaje. Wolę jednak przykręcić śrubkę tu i tam, czasem pomyśleć o tym, jak to zrobić, coś zaprojektować.
I to taka konkretna robota, prawda? Bo to tak.
No, wydaje mi się, że raczej bardziej związana z tym, żeby coś zrobić rękoma, a nie głową.
Mhm.
Chociaż głowa też do tego potrzebna.
Kropelka, proszę Państwa, wyciąga podobno 60 km na godzinę, ale tak do końca nie wiadomo, bo też jak przed audycją się dowiedziałam, nie było chętnego, żeby to sprawdzić, dlatego że, jak to powiedział pan Kuba, w zasadzie ma się wrażenie, jakby się szurało plecami już po ziemi, tak? No bo to taki samochód. Dobrze, powiedzmy, samochód to mi tak nie bardzo nawet ta nazwa pasuje do tego, co widzę na obrazku.
Tak jest.
Cóż to właściwie jest ta kropelka?
No, ciężko powiedzieć, co to właściwie jest, dlatego że większość dzieci, które spotykają nas na piknikach naukowych czy innych prezentacjach naszych pojazdów, pierwsze pytanie, które zadają, to jest pytanie, czy to lata.
Co to wyszło?
No to nie lata, to jest samochód.
Miałam takie samo pytanie zadać.
<laughs> Może nie do końca tak bardzo przypominający nasze samochody, które widzimy na ulicach, ale jest to pojazd, samochód, który charakteryzuje się bardzo, bardzo niskim zużyciem paliwa. Startujemy jako Studenckie Koło Aerodynamiki Pojazdów rokrocznie w zawodach Shell Eco Marathon, gdzie zjeżdżają się drużyny w naszej edycji z całej Europy, ale są też edycje, jest edycja azjatycka, edycja w Ameryce. Edycja azjatycka teraz bardzo, bardzo prężnie się rozwija. U nich to weszło dosyć późno. U nas te zawody odbywają się od 85 roku. W tym roku mieliśmy jubileuszowe 30 zawody. No i tam co roku mierzymy się ze wszystkimi ekipami z całej Europy i staramy się przepalić jak najmniej.
Mhm, a no i kropelka robi furorę.
No, trzeba powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo daleko zaawansowana konstrukcja.
To jest już trzecia wersja naszego samochodu Kropelka.
I tu, proszę Państwa, zaczynamy rozmawiać o czymś, na czym ja kompletnie się nie znam, więc zamieniam się w słuch, a pan Kuba mówi, co to właściwie jest, z czego to jest zrobione i jak to jest zrobione i na co to jeździ, bo
No tak, więc Kropelka to jest już trzecia wersja naszego samochodu. Znaczy wcześniej używaliśmy, mieliśmy też samochody o innych nazwach, startujące w innych kategoriach, ale od swego czasu postanowiliśmy, że skoncentrujemy się na dwóch nurtach. Jeden to jest właśnie pojazd Kropelka, czyli samochód kategorii koncepcyjnej, kategorii prototypów, w której są dużo mniejsze obwarowania niż w drugiej kategorii, w której startujemy, a jest to kategoria samochodów miejskich, w którym wystawiamy drugi model. Natomiast Kropelka jest samochodem prototypowym. Nie ma tam tak wielu obwarowań na to, żeby samochód miał powiedzmy wycieraczki, światła czy jakieś inne wyposażenie, które miałoby upodabnić ten samochód do samochodu jeżdżącego w ruchu miejskim, ale są to po prostu samochody budowane po to, żeby bić rekordy spalania.
nie prędkości.
No niestety nie prędkości. <laughs> Mamy też.
Dobrze, to co tam się leje, żeby ta kropelka w ogóle ruszyła?
Co tam się leje? Nasz najnowszy silnik w najnowszej kropelce jest silnikiem zasilany etanolem. Wcześniej jeździliśmy na zwykłej 95-oktanowej benzynie, ale teraz postanowiliśmy przejść na silnik <clears throat> zasilany etanolem. To też wiąże się z tym, że przeszliśmy troszeczkę do innej kategorii. Z kategorii gasoline przeszliśmy do kategorii paliw alternatywnych.
Mhm. Ile pali?
Ile pali? Ciężko powiedzieć, jak to będzie, dlatego że nie zdążyliśmy jeszcze dokładnie pomierzyć wydajności naszego silnika i naszego samochodu do wcześniejszej wersji kropelki, która teraz ze względów regulaminowych nie może już startować w zawodach.
Dlaczego?
<clears throat> Dlaczego? Shell zmienił jakby warunki, zasady czy obwarowania na to, jak ma wyglądać samochód startujący w każdej kategorii. Starsza kropelka miała skręt wykonany w ten sposób, że koła tylko się pochylały, natomiast nowe przepisy wymagają tego, żeby samochód miał oś skrętną, przez co musieliśmy zdecydować, czy po prostu wycofujemy się z tego, czy budujemy nowy samochód. No i wyszło na to, że zbudujemy nowy samochód.
Czyli się nie poddajecie po prostu.
No, trzeba cały czas udoskonalać.
No nie, ciężko was tutaj.
No, ze starszą kropelką mieliśmy po prostu też taki problem, że już powoli zaczęliśmy dochodzić do granic jej fizycznych możliwości. Starsza wersja kropelki, tak jak pani wcześniej zapytała, ile to pali. Ona z jednego litra paliwa jest najwyższy potwierdzony rezultat dla tego samochodu to jest 659 km na jednym litrze paliwa. Czyli no
Już was lubię. <laughs>
niektórzy też tak mówią. No tak będąc tu w Ciechanowie możemy sobie za teraz bodajże 5 zł pojechać nad morze, wrócić z powrotem. Nie są to może jakieś najbardziej komfortowe warunki, bagażnika też w sumie w kropelce nie ma, ale w samochodzie, który startuje w drugiej kategorii, już musimy mieć obowiązek posiadania bagażnika.
I co tam się do tego bagażnika zmieści? Bo to nie jest duży samochód. Gabarytowo jak to mniej więcej wygląda?
Gabarytowo jak to wygląda? No, kropelka jest samochodem już budowanym tylko po to, żeby bić rekordy. Pozycja jazdy w tym samochodzie jest taka, że prawie, prawie leżymy. To wynika z tego, że przekrój tego samochodu jest bardzo mały.
Ten samochód przypomina, nie wiem, pocisk karabinowy, może no, to jest dość...
To tak trochę jakby Państwo weszli do kajaka. Nie no, pocisk karabinowy to jest tak, to jest bliżej. Kajak zdecydowanie nie, wycofuję się.
No, aerodynamika tego pojazdu była naprawdę przemyślana bardzo długo.
Ale tak wiele...
Mamy dużo ludzi, którzy się tym zajmują, dużo, dużo kolegów po prostu zna się na tym i wie, co zrobić, żeby ten samochód charakteryzował się oporem aerodynamicznym 10 razy mniejszym niż normalny samochód poruszający się po drodze. No, jesteśmy wydziałem lotniczym, mamy bardzo, bardzo wielu specjalistów z dziedziny aerodynamiki, ale nie tylko, mamy też specjalistów silnikowców, mamy też silną gwardię elektroników i w każdej dziedzinie jesteśmy sobie w stanie jakby sami poradzić ze zbudowaniem samochodu, który no, jest w stanie przepalić bardzo, bardzo małe ilości paliwa i wykręcić z tego bardzo, bardzo dużo kilometrów.
Mhm. Ile kół ma kropelka?
Kropelka ma trzy koła. Wygląda to w ten sposób, że <clears throat> mamy przednią belkę, na której zamontowane są dwa koła i to są koła skrętne, natomiast z tyłu mamy jedno koło, które jest zamocowane po środku i to jest koło napędzane z silnika, dwubiegową skrzynią biegów.
Wszystko rozumiem. Myślę, że mężczyźni tutaj, nasz pan realizator też więcej będzie wiedział na ten temat, później mi roztłumaczy to wszystko po programie, o co tu właściwie chodzi. Czy to jest lekki samochód? Czy on jest ciężki? Z czego on jest zrobiony?
To jest dość ciekawa sprawa, dlatego że w tym roku prawdopodobnie mieliśmy najlżejszy samochód na całych zawodach Shell Eco Marathon. Cała kropelka waży około 20 chyba 7 kg w tym momencie.
To tak pod pachę można wziąć, tak? I przejść, no.
No, taki cięższy rower, powiedzmy.
Mhm.
Wynika to z tego, że cała konstrukcja jest to konstrukcja samonośna. Nie mamy w środku ramy i jest wybudowana z kompozytu węglowego. Działa to w ten sposób, że przesączamy kolejne, kolejne warstwy tkaniny węglowej żywicami epoksydowymi. To jest technologia dość nowa. No, możemy sobie tak popatrzeć, co właściwie to jest tak zrobione. No, mało rzeczy jest tak w tym świecie na razie zrobione. Na przykład konstruktorzy z Boeinga, nowy 787 Dreamliner to jest właśnie też jeden z pierwszych samolotów komunikacyjnych, który w większości został wykonany właśnie z kompozytów. To przekłada się na bardzo, bardzo niską masę, a jednocześnie bardzo ogromną wytrzymałość. Umiejętnie licząc kompozyty, to jest też bardzo trudna sprawa. Dużo łatwiej policzyć wytrzymałość stali czy jakiegoś konwencjonalnego materiału, a dużo trudniej kompozytu, w którym jakby wytrzymałość zależy na przykład od kierunku ułożenia włókien, od gramatury tkaniny, którą układamy, czy rodzaju żywicy.
I wy się tym wszystkim na studiach zajmujecie?
Tak jakoś wyszło. No trzeba to robić. Ktoś musi ten kraj ciągnąć do przodu.
Mhm. A propos ciągnięcia tego kraju do przodu, to później co z tą kropelką będzie, jak już ona powstanie, bo ona w zasadzie teraz to jest ten ostatni moment, tak? Kiedy ona jest składana, a później gdzie się z nią wybieracie, tak?
Tak jest. Gdzie się z nią wybieramy? No przede wszystkim są to kolejne zawody Shell Eco Marathon w przyszłym roku. W przyszłym roku postaramy się, żeby wszystko już było dopięte na ostatni guzik i Mamy przeświadczenie, że ten samochód pobije rekord Polski, który aktualnie należy do nas i wynosi, tak jak mówiłem, 659 km, ale mamy przypuszczenia, że ten samochód będzie w stanie zrobić co najmniej 1000 km na jednym litrze paliwa. Z takim też hasłem startowaliśmy do akcji crowdfundingowej. Mieliśmy troszeczkę problemu z finansami w tym roku, ale społeczność nas nie zawiodła.
Dało radę.
Dokładnie.
To znaczy?
<clears throat> Zbieraliśmy pieniądze w ten sposób, że byliśmy na jednym z portali internetowych, który na Internest.
Polak potrafi?
Jest to jeden z akceleratorów.
Mhm.
<clears throat> Daliśmy możliwość dotowania nas w zamian za różne prezenty, na przykład wizytę w naszym warsztacie, modele naszych samochodów, czy jakieś inne.
A można was jeszcze dotować?
No, akcja <clears throat> crowdfundingowa już się skończyła, ale zbieraliśmy tyle pieniędzy, ile trzeba, a dzięki temu, że staraliśmy się pokazać w jak największej ilości mediów, czy dawać o sobie znać dosłownie wszędzie, gdzie się dało, ruszaliśmy niebo i ziemię.
Mhm.
No, mamy kolejny raz już taką teraz dosyć poważną rzeszę sponsorów, dzięki którym no, możemy dalej rozwijać cały ten projekt.
Dobra, to pogadajmy jeszcze o finansach trochę. Interesuje mnie silnik. Podobno najtańsza rzecz <laughs> w tej całej kropelce.
No, Kropelka. Kropelka ma nowy silnik. Jest to silnik zbudowany przez nas od początku do końca. No może nie do końca przez nas, ale projekt tego silnika został wykonany przez naszych kolegów, moich starszych przede wszystkim kolegów, bo to nie jest taki proces, który trwa miesiąc czy dwa.
Mhm.
Zaprojektowanie silnika nie jest takie proste. <clears throat> On nie działa w normalnym cyklu Otta, tak jak normalny silnik, ale w cyklu Atkinsona.
Co to znaczy?
Co to znaczy? No to jest dość, dość specyficzny cykl pracy silnika spalinowego. Dla normalnego człowieka wydaje się to dość dużo taką ciekawostką. Ten cykl nie jest wykorzystywany tak mocno powszechnie. Wynika to z tego, że on przede wszystkim charakteryzuje się niskim zużyciem paliwa, ale przez to silniki są na przykład troszeczkę mniej wytrzymałe. Taki silnik jest stosowany na przykład w samochodzie Toyota Prius, czyli samochodzie znanym jako samochód hybrydowy i bardzo ekonomiczny. Wykonanie wszystkich elementów zajęło nam dość, dość długi czas, ale dzięki temu, że dostaliśmy <clears throat> bardzo spory grant z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach akcji Generacja Przyszłości, byliśmy w stanie wykonać silnik naszego samochodu w zewnętrznych firmach, dlatego że mimo, że dysponujemy pewnym parkiem maszynowym czy maszynami, którymi moglibyśmy sobie coś tam spróbować do tego silnika wykonać, to jednak technologia wykonania takich podzespołów, potrzeba procesów nawęglania, azotowania czy hartowania, nie byliśmy ich w stanie wykonać po prostu sami na jakby własnym warsztacie, własnym podwórku. I kolejnym jakby czynnikiem zwiększającym cenę takiego silnika jest też to, że nie produkujemy tych silników 100-200 tysięcy, tylko jedną sztukę.
Tylko jeden.
On też jest projektowany na niezbyt długi okres pracy. Ten silnik będzie pracował w naszym samochodzie przez najbliższe 5 lat, ale to nie jest tak, że my będziemy nim codziennie sobie jeździć do pracy i z powrotem. To jest po prostu silnik przede wszystkim budowany po to, żeby bić rekordy. Średnica tłoka jest bardzo mała, a skok tłoka jest bardzo duży. Dzięki temu uzyskujemy dużo większy stopień sprężania niż w normalnym silniku spalinowym. Dzięki temu na kilku kropelkach etanolu jesteśmy w stanie wygenerować bardzo, bardzo dużo mocy i dużo mocy. Ciężko powiedzieć, czy to duża moc, bo silnik będzie miał moc około jednego konia mechanicznego, ale samochód, który waży 30 kg plus dolny limit wagi kierowcy to jest chyba 50 kg aktualnie w naszej kategorii, więc dużo mocy nie potrzeba, żeby 80 kg rozpędzić do prędkości, która na zawodach jest wymagana.
Dobra, to powiedzmy, ile ten silnik kosztował.
No silnik <laughs> naokoło.
Bo tak naokoło, naokoło tutaj mówimy.
Silnik, myślę, że ciężko co jest poszacować wszystko dokładnie. Myślę, że tu by bardziej skarbnik musiał się o tym wypowiadać, ale myślę, że jest to kwota rzędu około 100 tysięcy złotych.
No i to myślę Państwu da wyobrażenie na temat całego tego wynalazku. To jeszcze zapytam z ciekawości, a koło ile jest warte? Na przykład koło.
Koło? No, koła nie jest to taka wielka technologia. Staramy się wykonać nowe teraz koła, również z włókna węglowego, ale mamy duże problemy aktualnie na razie z tym, żeby utrzymać duże ciśnienie w oponach. Dlatego, że w normalnym samochodzie jest to około dwóch, może trzech atmosfer, jakoś taka górna granica. A tutaj, żeby minimalizować opory toczenia, chcielibyśmy, żeby ciśnienie w oponach było, myślę, że co najmniej 3 razy takie, około 6-7 atmosfer, czyli tyle, co na przykład mają napompowane kolarze w swoich oponach rowerowych. Natomiast aktualna wersja kropelki posiada koła szprychowe, które nie są jakby szczytem technologii, ale są lekkie, to prawda, ale myślę, że to też nie jest optymalne ze względu aerodynamiki, dlatego że strugi powietrza jakoś tam pływają sobie między tymi szprychami.
Ale są lekkie.
Wolelibyśmy, żeby koła to były po prostu jakby węglowe dyski połączone ze sobą.
No, wszystkiego mieć nie można.
Wszystkiego mieć nie można, ale do przyszłego roku, do zawodów jeszcze całkiem sporo czasu, także będziemy próbować.
Aha, już będziecie kombinować przy kołach.
Tak jest.
Mhm. A dzieci rysują obrazki, widziałam kropelki. To z jakiej okazji na przykład?
Bardzo często zdarza się, że jesteśmy na różnych piknikach, festynach naukowych. Na przykład dużym przedsięwzięciem jest Festiwal Nauki Centrum Kopernik i Polskiego Radia, odbywający się rokrocznie na Stadionie Narodowym. No, tam w tym roku też bardzo dużo dzieci odwiedziło nasze stanowisko i chciało pojeździć sobie kropelką. No niestety nie jest to możliwe.
Nie da rady.
No, troszkę się boimy.
Dobrze, a <laughs> kto tą kropelką pojeździ sobie na najbliższym maratonie?
No, to jest dobre pytanie. To znaczy, no niestety nie, jakby role w naszym
Nie kłócicie się tam trochę w tym zespole? No, proszę.
zespole są odgórnie przydzielone. To jest przede wszystkim podyktowane wymaganiami tego, żeby bić kolejne rekordy. Jeden z naszych samochodów, którym jeździmy w kategorii miejskiej, no <laughs> naszą
Czyli najchudszy pojedzie, tak? Najmniejszy, najchudszy.
Nasz kolega jeździ samochodem, który nazywa się Pax i on waży bodajże około 1500 gramów więcej niż przepisy zezwalają, bo tam kierowca ma ważyć 70 kg, on waży około 71 w całym kombinezonie i tak dalej. Natomiast no, kropelka nie jest jakimś mocno, mocno przestronnym samochodem.
Ja ważę mniej, nie chcecie mnie wziąć?
Kropelką jeździ nasza była sekretarz, aktualnie była, wcześniej aktualna.
Mhm.
Asia waży około 50 kg i ma
Pani Asiu, mniej niż ja.
jakby ma potencjał, żeby wcisnąć się do tego samochodu do środka i no, nie jest, ciężko powiedzieć, zainfekowana to złe słowo. Nie choruje na klaustrofobię i nie ma problemu z tym, żeby wcisnąć się do takiego no, kokonu, nazwijmy to.
<laughs> Aha, bo to jeszcze ten problem. No tak, ktoś, kto ma problem z małymi przestrzeniami, może czuć się tam mało komfortowo.
Zdecydowanie tak, ale nie jest to też problematyczne, dlatego że przed każdymi zawodami musimy przejść inspekcję techniczną. Tam jest wiele jakby podzespołów, czy części, czy funkcjonowanie naszego samochodu sprawdzane i jednym ze stanowisk na inspekcji technicznej jest sprawdzenie tego, czy w razie jakiejś awarii, czy na przykład pożaru w przedziale silnikowym kierowca jest w stanie szybko opuścić ten samochód. Mamy na to 10 sekund, ale wyrabiamy się mniej więcej w połowę tego czasu.
Mhm. A czy w innych samochodach też jeżdżą kobiety na maratonie?
Tak, to jest bardzo popularna praktyka. Szczególnie w kategorii samochodów prototypowych, które mają bić rekordy.
Mhm.
No. Tam w tym roku widzieliśmy, że jedna ekipa miała naprawdę bardzo, bardzo chudziutkich i niziutkich ludzi, którzy są dosłownie obudowywani tym samochodem. To nie jest tak, że samochód projektujemy, samochód jest projektowany, a kierowca wsiada do niego, bo często wśród niektórych ekip widać taką tendencję, że po prostu samochód jest budowany pod konkretnego kierowcę.
A później go chronią i pilnują, żeby nie przytył, żeby nic mu się nie stało.
No niestety wymogi są takie, że musi ważyć tyle, ile ma ważyć, no i musi tym samochodem pojechać.
Mhm. Tak się zastanawiam, jak kropelka jedzie 60 na godzinę i może przejechać ponad 600 kilometrów, to w ile godzin?
Wiele godzin. To wygląda w ten sposób, że na zawodach mamy do pokonania około 16, chyba 17 okrążeń, które mają około 1600 metrów. W tej edycji w Rotterdamie zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku, dlatego że w przyszłym roku zawody odbędą się w Londynie, tam już pewnie będziemy mieli inny tor. I wygląda to w ten sposób, że mamy limitowany czas na pokonanie tego dystansu. To nie jest tak, że możemy się toczyć z prędkością żółwia. Na pokonanie tych około tam 25-6 km mamy 38 minut, więc wychodzi na to, że standardowa, jakby nazwijmy to prędkość przelotowa tego samochodu musi wynosić około 30, może 40 km na godzinę. No jest to prędkość zupełnie wystarczająca do, powiedzmy, poruszania się po mieście.
Technika jazdy tym samochodem też nie jest taka jak technika jazdy zwykłym samochodem. Na przykład bardzo...
Czyli kierowca musi jeszcze to opanować, tak?
Tak, zdecydowanie nie jest to jakieś mocno trudne. Teraz na przykład w nowym samochodzie pracujemy nad systemem telemetrii, który da nam możliwość pobierania w czasie rzeczywistym parametrów pracy wszystkich podzespołów, wyświetlenia nam tego na komputerze gdzieś poza torem, żeby odciążyć kierowcę z obowiązku monitorowania wszystkiego, co się wokół niego dzieje, ale ten samochód przede wszystkim dużo pracuje rozrusznikiem, to znaczy nie chodzi o to, żeby na rozruszniku i nie spalając paliwa przejechać ten dystans, ale wygląda to w ten sposób, że ten samochód ma bardzo, bardzo niskie opory toczenia i to chcemy wykorzystywać w ten sposób, że samochód rozpędzamy do prędkości około 40, może nawet 50 km na godzinę i swego czasu przeprowadzaliśmy testy. Ten samochód po prostu toczy się, toczy, toczy i nie chce się zatrzymać.
<laughs> Czy kropelkę będzie można zobaczyć kiedykolwiek w Ciechanowie, czy ciężko?
Ciężko powiedzieć, jak to będzie. No, z reguły być może starszą wersję jakoś kiedyś uda się tu zobaczyć, ale też nie jestem pewien, czy jest to możliwe. Natomiast nowy samochód,
W takim układzie odwrotnie, czy ciechanowianie mogą gdzieś wyruszyć, żeby kropelkę zobaczyć?
no jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo często jesteśmy na różnych festiwalach, właśnie tak jak mówiłem, nauki.
Czyli trzeba was śledzić po prostu.
Tak, zdecydowanie na naszej stronie internetowej, czy na fanpage'u na Facebooku można.
Podajmy może adres strony.
Strona internetowa to skap.mail.pw.edu.pl.
Tam można sobie obejrzeć wszystko to, co dotyczy kropelki. A skąd w ogóle pomysł, żeby taki samochód, ciągle mi się to słowo nie podoba, żeby to coś zbudować?
Aha, no to jest dobre pytanie. Nasze koło będzie obchodziło dziesięciolecie swojego istnienia w tym roku i wygląda to w ten sposób, że pewna grupka ludzi zebrała się kiedyś na uczelni w czasie wykładu z takiego przedmiotu jak aerodynamika pojazdów i powiedziała sobie, że no dobra, skoro wszyscy od 85 roku, czyli Francuzi, przede wszystkim Niemcy, też ekipy ze Szwajcarii, czy ze Skandynawii, z Danii startują i mogą bić takie rekordy, to dlaczego my tak nie zrobimy? No i po kilku, no teraz już prawie kilkudziesięciu latach budujemy coraz to nowe, kolejne wersje naszych samochodów i no jesteśmy w tym naprawdę dobrzy. Nie jesteśmy jedyną ekipą z Polski, mamy konkurentów, nazwijmy to z Łodzi na przykład, z Gdańska, też z Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie oraz na przykład z Wydziału Samochodów i Maszyn Roboczych, też z naszej uczelni. Ale na razie
No jakbyście tak połączyli siły wszyscy razem, to może by się udało kogoś wygryźć na tym maratonie.
ciężko powiedzieć, czy jest to tak możliwe, dlatego że jakby każda drużyna ma też limitowaną ilość członków na zawodach, nie możemy powiedzmy zrobić tego.
Jasne.
Kolejnym problemem też są jakieś powiedzmy wyzwania logistyczne. Ciężko jest pracować nad samochodem, który no jeszcze nie doszliśmy do takiego jakby poziomu pracy nad tym wszystkim, żeby móc sobie pozwolić, tak jak niektóre firmy budują samoloty, budować skrzydło tu, tam podwozie, a jeszcze skądinąd brać silniki i składać to do kupy dopiero w docelowym miejscu.
No ale być może kiedyś. Natomiast na razie po prostu staramy się jako ekipa no, dobrych kolegów, tak to trzeba określić, będących na jednym wydziale, studiujących właściwie to samo i będących jakby na miejscu, mogących pozwolić sobie na to, żeby zarwać jedną, drugą czy trzecią noc w warsztacie i posiedzieć przy tym samochodzie, żebyśmy to robili jednak własnymi siłami i jakby własną pracą, a nie pracą.
A co na to wasi nauczyciele?
<clears throat> To są bardzo dość pozytywnie nastawieni.
Tryskają radością, tak?
Tak, no zdecydowanie jest to bardzo, bardzo jakby wspaniałe, wspaniałe źródło promocji dla wydziału, dla uczelni, dlatego że no, możemy sobie siedzieć i po cichutku, ale no, chyba lepiej, żebyśmy robili coś dobrego.
Mówili o tym, co się tam robi.
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
No, mnie nie było tydzień czasu na uczelni w związku z tym, że byliśmy na zawodach w Rotterdamie i
To też ma swoje zalety.
no, ma swoje zalety, ale pan prodziekan wystawił nam bardzo, bardzo, bardzo ładne usprawiedliwienie i poprosił wszystkich prowadzących zajęcia, żeby wybaczyli nam to, że po prostu nas nie ma.
<laughs>
Jeszcze przed okresem, w okresie przed zawodami też bardzo dużo czasu spędzaliśmy w warsztacie. No, trzeba było niestety poświęcić kilka wykładów, ale nie stało się nic złego z tego powodu.
Specjalnie panów to nie. Mhm. A prywatnie czym pan się jeszcze zajmuje? A oprócz
Ojejku, prywatnie. Troszeczkę bawię się modelami latającymi. To jakoś tak jeszcze z dzieciństwa mi zostało, może dlatego wydział został wydziałem lotniczym moim teraz. No i teraz jeszcze bawię się troszeczkę w rekonstrukcję historyczną. Jestem też członkiem 79. Pułku Piechoty, czyli tutaj naszej lokalnej grupy rekonstrukcyjnej.
znanego bardzo, tak.
Być może.
Odnośnie do samochodu Kropelka, czego państwu życzyć teraz najbardziej, żeby to wszystko udało się poskładać, żeby ten maraton to był jednak sukces tutaj Polski?
To jest dobre pytanie.
Kogo najbardziej się boicie tam na tym maratonie?
O kurczę. W naszej kategorii być może będziemy mieli szansę na pierwsze miejsce. W kategorii tej drugiej, czyli samochodów miejskich, mamy takich jednych konkurentów z Francji, jest to liceum techniczne, którymi rok są bardzo dobrzy, znaczy to nie jest do końca, wydaje nam się tak, że oni nie są chyba trochę do końca uczciwi, ale no cóż,
Dobrzy są, już czuję. Mhm. Ale nie możecie tego udowodnić, więc...
to też nie jest do końca tak, po prostu mają tam chyba po prostu lepszych specjalistów w wieku niestudenckim, nazwijmy to, i dzięki temu mogą mieć jakąś przewagę nad nami, ale w naszej, no tak, zdecydowanie.
Ach, rozumiem. Mhm. No ale to radość z wygranej później gryzie sumienie, więc...
Kategoria jakby miejska, no my i ta druga ekipa z Francji w sumie i po nas jest dość duża przepaść, także z nimi przede wszystkim się bijemy, są naszymi konkurentami. No i 3 lata temu udało się z nimi wygrać, ale w zeszłym roku i w tym roku no mieliśmy z tym problem. Mamy nadzieję, że w końcu to się uda, dlatego że też złapaliśmy bardzo dobrych specjalistów od na przykład silników, którzy są w stanie nam pomagać i twierdzą, że jesteśmy w stanie pobić nawet Francuzów.
To bijcie, to bijcie. <laughs> Niech zapamiętają Polaków. Bardzo dziękuję panu za wizytę w studio KRDP. Moim państwa gościem był pan Kuba Sawulski, który pracuje między innymi przy konstrukcji samochodu Kropelka. Jak państwo chcą sobie poczytać, to w internecie informacje na temat Kropelki można znaleźć bez problemu. Wygląda jak pocisk.
Tak jest.
Z zawrotną prędkością nie jeździ, ale tu nie chodzi, jak powiedział pan Kuba, o bicie rekordów prędkości, tylko o bicie rekordów w spalaniu. Oby jak najmniej. Gratuluję, panie Kubo, serdecznie. Jeszcze raz dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję również. Do widzenia.
Do usłyszenia.